Drugi tom Alfabetu Idei, dostępny w wydawnictwie Capital Book. Polecam serdecznie. Proszę Państwa, dwudziestego drugiego listopada Parlament Europejski podjął uchwałę nieznaczną większością głosów, niemniej jednak o potrzebie znowelizowania traktatu lizbońskiego. Tam wchodzą w grę, jak już mówiłem, trzy takie zasadnicze punkty, bo w ogóle ponad dwieście siedemdziesiąt przepisów trzeba będzie, postanowień tego traktatu trzeba będzie skorygować. No ale trzy są takie, wydają się najważniejsze, mianowicie <clears throat> likwidacja prawa weta, czyli jednomyślności w podejmowaniu decyzji, zmniejszenie Rady Europejskiej, która jest organem władzy prawodawczej Unii Europejskiej, z dwudziestu siedmiu uczestników do piętnastu, no i przekazanie pod wyłączną, do wyłącznej kompetencji Unii Europejskiej sześćdziesiąt pięć, sześćdziesięciu pięciu obszarów decyzyjnych. Polscy deputowani do Parlamentu Europejskiego, nie wszyscy co prawda, ale ci, którzy są związani z Volksdeutsche Partei, tak jak pan Andrzej Halicki, wielce czcigodny, no a także tacy, takie zasłużone postacie w ruchu robotniczym jak Włodzimierz Cimoszewicz, zarejestrowany w swoim czasie przez S B jako kontakt operacyjny Karex, pan Marek Belka, zarejestrowany, znaczy nie tam zarejestrowany, tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa za komuny o dwóch, o dwóch nawet pseudonimach operacyjnych, no i Leszek Miller, który wprawdzie zarejestrowany nie był, no ale to nic nie szkodzi. Proszę zwrócić uwagę, jakie, jak, na, jaka ewolucja w, w stosunkach między tymi trzema postaciami w ruchu robotniczym. Otóż kiedy Leszek Miller wziął pożyczkę moskiewską tam na przełomie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, to Włodzimierz Cimoszewicz nawet nie chciał oddychać tym samym powietrzem, co on w sa-, na sali sejmowej. No a teraz proszę, nie tylko oddycha, ale tam piją sobie z dzióbków i tak dalej i informują nas, że ze strony czwartej Rzeszy nic nam nie grozi, nic Polsce nie grozi. No, że to są tam fałszywe teorie spiskowe i tak dalej przez głupców rozpowszechniane, no <laughs> takich mędrców jak tacy mędrcy to głoszą, jak Włodzimir Cimoszenko, jak Leszek Miller i Pan Marek Belka, no to nie wypada zaprzeczać, to jasne. Proszę Państwa, kiedy tutaj ze strony czwartej Rzeszy nic nam, jak nas zapewniają postacie czołowe ruchu robotniczego, nic nam nie grozi, no to e, cała Polska zastygła w oczekiwaniu, dlatego że pan Mateusz Morawiecki dał głos, iż w poniedziałek ogłosi skład tego swojego rządu. O, wszyscy ciekawi są, kto tam w tym rządzie będzie. Ja to spekulowałem tak, że pan Mateusz Morawiecki mógłby zapewnić temu rządowi uzyskanie wotum zaufania, gdyby tam do tego rządu wprowadził starych kiejkutów od pułkownika wzwyż. No ale wydaje się, że na to się nie zanosi, na co by wskazywało postępowanie agenta Tomka, który truchcikiem już przebiega na drugą stronę. No to znaczy, że stare kiejkuty też się zdecydowały, że na tym etapie będą służyły czwartej Rzeszy. Wobec tego prawdopodobieństwo, że pan Mateusz Morawiecki ten rząd, znaczy rząd to on utworzy, ale że ten rząd uzyska wotum zaufania w Sejmie, no jest bardzo niewielkie. Proszę Państwa, jeszcze z jednego powodu Polska zastyga w oczekiwaniu, mianowicie na granicy polsko-ukraińskiej trwa blokada y, przejść granicznych y, zorganizowana przez polskich transportowców. Polscy kierowcy i właściciele firm transportowych domagają się, żeby ukraińscy kierowcy mieli przywrócone zezwolenia handlowe na przejazd przez terytorium Rzeczypospolitej. A z kolei rząd ukraiński się nie chce na to zgodzić, powołując się na umowę, jaką tam z Komisją Europejską Ukraina zawarła. No i ponieważ rząd już dożywa ostatnich dni, w związku z tym nie jest w stanie wpłynąć na tych polskich przewoźników, żeby granice odblokowali. No i w związku z tym Kijów, ukraińskie władze nakazały polskim władzom otworzyć przejścia graniczne i zaprzestać blokowania, bo jak nie, to no właśnie nie wiemy jeszcze co. Prawdopodobnie skargę złoży Ukraina na Polskę do Reichskammergerichtu w Luksemburgu, no i Reichskammergericht nałoży na Polskę jakieś sztrafy w związku z tym. O, zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie, proszę Państwa, Ukraina nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo Ukraina już teraz podkreśla, że To bardzo niebezpieczne jest, dlatego że wszystkie transporty przez jedyną granicę, jaką Ukraina utrzymuje łączność ze światem, to właśnie ta granica została zablokowana. No i Ukraina będzie miała dobrą wymówkę. Jak przegra wojnę, no to na skutek czego? Na skutek blokady przejść granicznych przez polskich kierowców. No więc widzimy, no to wtedy już władze Rzeszy tam dadzą nam, pokażą nam ruski miesiąc w generalnym gubernatorstwie. Proszę Państwa, więc widzimy, że czarne chmury się zbierają nad naszym nieszczęśliwym krajem, ale żeby Państwu tak do końca nie psuć dobrego nastroju, to na koniec podam dobrą wiadomość. Otóż Lech Wałęsa, nasz kukuniek, wygrał przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka proces z Polską i dostał trzydzieści tysięcy euro odszkodowania. No widzimy, że jak tylko Europejski Trybunał Praw Człowieka usłyszał, że Donald Tusk będzie przywracał ubekom emerytury, no to już wiedział, co ma robić i Lech, Lechowi Wałęsie przyznał trzydzieści tysięcy euro odszkodowania. Jak widzimy, jest to pewna tradycja. Za komuny, jak pamiętamy, Lech Wałęsa, jak mu brakowało pieniędzy, to zaraz wygrywał w totolotka, a teraz wygrywa przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka w Strasburgu. Widać nawet, że tamtejsi oficerowie prowadzący są hojniejsi od tych komunistycznych P R L-owskich i to jest też dobra wiadomość.
Drugi tom Alfabetu Idei, dostępny w wydawnictwie Capital Book. Polecam serdecznie.